Witam serdecznie. Kikowy szlak, Słubickie Łąki, 31 grudzień 2011. Ostatni dzień roku. Witamy razem z Jolą z naszego kikowego szlaku. Dzisiaj na zakończenie roku może kilka słów na temat tego, że kartki z kalendarza nadają życiu znaczenie. Tak jest. Kończy się rok, ostatni dzień. Wielu z nas <clears throat> już dziś odłoży swoje stare kalendarze na półki, do archiwum. Gdzieś tam je zarchiwizuje, może do jakiejś tam komórki, skrytki, a niektórzy po prostu je wyrzucą. Otworzymy nowe. Otworzymy kalendarze, w których są czyste kartki. Kalendarze, na których jeszcze nic nie ma. Kalendarze, które będą zawierały historię naszego życia. Historię, która się jeszcze nie wydarzyła, ale historię, którą właśnie będziemy tworzyć, którą będziemy planować, którą będziemy realizować. <clears throat> Dziś to wszystko jest jeszcze nie zapisane. Ale za chwileczkę zacznie żyć. Zacznie żyć swoim życiem, a właściwie to nie swoim, tylko takim, jakie nadamy, jakie sprawimy, żeby było. Za nami rok. Rok, można by powiedzieć, 12 miesięcy, 365 dni, 8760 godzin, ponad 500 tysięcy minut, ponad 31 milionów sekund. Tak już drobiazgowo na to patrząc. <laughs> Kawał czasu. Ale dokładnie tyle przed nami w 2012. Jak wykorzystamy ten 2012? Czym wypełnią się kartki w naszym kalendarzu? Co tam będzie? Czy będzie tam nasza ścieżka, nasza droga, nasz szlak do sukcesu? Czy będzie tam to wszystko, co chcemy osiągnąć, kim chcemy się stać, jak chcemy, żeby życie wokół nas i w nas wyglądało? Co tam będzie, co tam umieścimy? Czy w ogóle myślimy, żeby coś tam umieścić? Wielkie pytanie na dziś. Ostatni dzień roku. Dzień bardzo ważny, bo dzień, w którym coś się zamyka, coś się kończy, coś zostaje z tyłu, ale otwiera się coś, z czym żywimy tak wielkie nadzieje, większość z nas, w co tak bardzo wierzymy, że jest w stanie Zmienić nasze życie na dużo, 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 dużo lepsze. Wypełnijmy kartki naszego kalendarza. Nadajmy życiu znaczenie takie, jakie chcemy, aby miało. Takie, które będzie wypełniało nas i wszystkich wokół nas dobrem, radością, sukcesem, szczęściem, zadowoleniem, wszystkim, co ma wartość w tym życiu. Wszystkim absolutnie, co ma wartość w tym życiu. Tyle na dzisiaj, na tym 365. kijkowym szlaku. Tak się ustawiłem tutaj do słoneczka. Tyle na dzisiaj. 365 dni za nami. Oczywiście kontynuuję kijkowy szlak, bo tak pod słonko stanęliśmy, bo <clears throat> jest dla mnie również wielką samodyscypliną tego, żeby każdego dnia rano ruszyć w trasę i pokonać siebie, pokonać to, co zawsze gdzieś tam w nas jest. Każdego dnia zaczynamy w tym stanie umysłu, który gdzieś tam się musi ukształtować. Może parę słów, kochanie?
<clears throat> Ja już podziękowałam za to, co otrzymałam w tym roku, a na ten przyszły rok sobie i wszystkim życzę odwagi i wytrwałości, abyśmy zmieniali to, co zmienić powinniśmy. Pogody ducha i pokory, abyśmy godzili się z tym, czego zmienić nie możemy. Mądrości i rozumu, abyśmy odróżniali jedno od drugiego. A na tą noc sylwestrową niezapomnianych chwil i zdrowego, dobrego poranka w nowy rok.
Dokładnie, dołączam się do tego <laughs> stuprocentowo. Do zobaczenia na kijkowym szlaku 1 stycznia 2012. Hej!